Cześć! Dziś chciałam Ci pokazać trzy bardzo skuteczne techniki, których seniorzy używają na co dzień, a juniorzy często nie, bo gdzieś po drodze uznali, że nie ma sensu. Jeżeli u Ciebie tak się stało, to spokojnie, każdy z nas tam był, nic się takiego nie stało, jakoś to przeżyliśmy. Ale chciałam Cię przekonać do tego, żeby jakoś jednak zamienić w jakość i podejść do tego na serio, bo najczęściej nie potrzebujesz nowego magicznego sposobu na zarządzanie wymaganiami, na komunikację z klientem, tylko potrzeba wrócić do podstaw, do tych sprawdzonych od lat technik i po prostu konsekwentnie z nich korzystać. Jak na przykład pierwsza z nich, czyli parafraza. No nic ciekawego, wiem, w dodatku często słyszę, że to jakieś takie głupie, bo powtarzamy w kółko to, co powiedział klient. To nie są moje słowa, to są słowa juniorów, z którymi miałam okazję pracować przez lata, rozwijając zespoły product ownerów. I tak, prawdopodobnie przez większość czasu będziesz powtarzał to samo, co klient. Pewnie nawet można by tu zastosować zasadę Pareto, czyli przez 80% czasu będziesz powtarzał to samo, co klient, ale właśnie chodzi o te 20%, które mogą Ci zrobić 80% projektu. To właśnie chodzi o ten jeden raz na pięć, kiedy się nie dogadacie, kiedy wasze postrzeganie nie jest takie same i żeby wyłapać ten moment, parafraza jest świetną techniką. Skąd się bierze ta różnica w myśleniu czy w postrzeganiu? Przede wszystkim z języka i bez względu na to, czy pracujesz w tym samym języku, czy pracujesz po angielsku, czy po niemiecku, czy w jakimkolwiek innym językiem, to nie zawsze mówicie w tym samym języku, bo nawet jeżeli pracujesz z Polakami, to ich język jest inny niż twój. Ty mówisz językiem IT, ty mówisz językiem potrzeb rozwiązań. Biznes, jeżeli jest już dobrze nauczony, to mówi językiem potrzeb, ale oni mówią po swojemu, po biznesowemu. Nawet jeżeli bardzo dobrze znamy domenę, to jest zawsze szansa, że jeszcze tego żargonu nie znamy tak dobrze, żeby być pewnym, że zawsze wszystko rozumiemy. Poza tym każdy z nas jako człowiek postrzega różne rzeczy różnie i może inaczej je ubierać w słowa. Jeżeli pracujesz w obcym sobie języku i nawet jesteś świetny, to nie jesteś native'em i zawsze pewne niuanse mogą ci uciec. W związku z tym tutaj jakby jeszcze bardziej jest zasadne stosowanie tej parafrazy, ale absolutnie musisz stosować parafrazę, jeżeli i ty, i druga strona pracujecie w nie swoim języku, czyli na przykład pracujesz z Czechami po angielsku. Wtedy jest szansa, że żadno z Was nie jest na tyle proficiency w angielskim, żeby tutaj komunikować się bezbłędnie. Szanse są prawie zerowe. W związku z tym tutaj absolutnie konieczna jest parafraza. Druga technika to potwierdzanie kryteriów akceptacji, designu, wszystkiego, co składa się na wymagania. Wiem, ciężko się do tego zabrać, ciężko zorganizować, ciężko przekonać i wszystko, co przychodzi Ci w tej chwili do głowy przeciwko temu pomysłowi, ma swoje uzasadnienie. Nie mówię, że nie, ale warto wykonać ten wysiłek. Warto zderzyć się z konkretami, z biznesem, czy z klientem, czy z użytkownikiem, bo tak samo jak przy parafrazie, to kolejny poziom uzgadniania, że to, co ja myślę, to, co ty myślisz, to jest to samo. Drogi kliencie, dyrektorze, użytkowniku i tak dalej. I często słyszę: Natalia, ale ja wysyłam to wszystko do akceptacji i nikt tego nie robi, olewają mnie, nie odpisują i tak dalej. Wiem, też się z tym spotkałam, dlatego wypracowałam sobie takie mini strategie na to, żeby zwiększyć szanse potwierdzenia tych wymagań. Pierwsza, potwierdzam wymagania na spotkaniach. Nie na mailu, dużo łatwiej się zmobilizować na spotkaniu, dużo łatwiej jest coś dogadać, dopisać szczegóły i dużo łatwiej jest już odebrać formalne potwierdzenie w komentarzu w Jirze czy w komentarzu w dokumencie Worda, obojętne jak potwierdzasz te wymagania. Po drugie, robię to systematycznie do bólu, ale małymi paczkami, czyli raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu spotkanie po 30-45 minut. Nawet jeżeli nie uda nam się tego zrobić na jednym spotkaniu, no to mamy wyznaczone kolejne. Oczywiście ja przychodzę przygotowana, lista, o której będziemy rozmawiać, jest wysłana wcześniej, ale ja nie oczekuję od drugiej strony, że oni się przygotują. Dlaczego? Dlatego, że najczęściej druga strona uważa, że ma coś ważniejszego niż to twoje zadanie. I nie przekonasz ich, że jest inaczej. Ja mam w sobie taką pokorę, że stwierdzam, że być może faktycznie to nie jest dla nich najważniejsze i akceptuję to, w związku z tym ja przychodzę przygotowana i przechodzimy punkt po punkcie. Po trzecie, jestem konsekwentna. Staram się brać do sprintu rzeczy wyłącznie zaakceptowane. To powoduje, że przynajmniej na początku współpracy jest wiele napięć. Wtedy można usłyszeć, no ale wszystko jest przecież jasne, na pewno wszystko jest okej, nie bądźmy takimi formalistami i tak dalej. I warto tutaj mieć przygotowaną, grzeczną, krótką, ale stanowczą odpowiedź, żeby nie być zaskoczonym, jeżeli taki komentarz się pojawi. I trzymaj się tego za wszelką cenę. Nawet jeżeli robi się nerwowo, ja jestem w tej kwestii nieubłagana. I kiedy jesteś taki konsekwentny czy konsekwentna, zawsze jakiś szybki slocik się znajdzie, żeby to jedno wymaganie, na którym zależy biznesowi, było wrzucone do sprintu na to, żeby je potwierdzić. I czwarta strategia, jestem transparentna i komunikuję tą potrzebę od początku, jak tylko przychodzę do projektu. Tak wiem, jest to strategia, którą pewnie nie możesz teraz zastosować, bo już jesteś w jakimś projekcie, bo już jesteś w jakimś produkcie. Dlatego tutaj też mam dla Ciebie dwie propozycje, być może pomocne w tej sytuacji.
Możesz odnieść się do jakichś ostatnich wydarzeń, kiedy coś poszło nie tak, albo jeżeli masz taką możliwość, masz taką relację ze swoim project managerem, czy liderem, czy szefem, to zwal po prostu na niego, że to są teraz odgórne polityki i standardy pracy i po prostu od teraz trzeba tak właśnie robić. Dużo łatwiej jest komuś zaakceptować taką sytuację, kiedy po prostu uznaje, że to jest od ciebie niezależne. I na koniec trzecia technika, ścisła współpraca z zespołem deweloperskim nad wymaganiami. I nie chodzi mi tutaj o moment wdrażania tych wymagań, bo to jest oczywiste, ale właśnie etap, kiedy one się dopiero formują. Pamiętaj, że każdy z członków Twojego zespołu dowiózł jakiś projekt, albo nawet kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt tych projektów. Nie tylko ci najbardziej doświadczeni. W dodatku każda z osób korzysta z innych usług, innych aplikacji, które również mogą być świetną inspiracją, jak zaadresować pewne wymagania. To nie jest tak, że ty jesteś od wymagań, a oni są od wdrażania. No nie, no. Ludzie chcą tworzyć produkcję, chcą mieć wpływ na to, co się dzieje, daj im taką szansę. I często widzę, że refinement to spotkanie, na którym product owner przedstawia wymagania, a zespół może ewentualnie zadać pytanie. I to tyle. A gdyby ktoś tak powiedział, ale jest jeszcze lepsza droga do tego, żeby osiągnąć taki cel, albo jest łatwiejsza droga, żeby osiągnąć taki cel. Czy w ogóle jest przestrzeń na coś takiego u Ciebie w zespole? Czy ktokolwiek odważy się w ogóle odezwać? I czy nie jest tak, że jak nawet masz problem, jak coś zaadresować, to idziesz tylko do najbardziej seniorskiej osoby w zespole, do Twojego tech leada, do jedynego seniora, który jest w produkcie. Spróbuj porozmawiać z tymi mniej doświadczonymi osobami, bo umiejętności kodowania nie mają wiele wspólnego z umiejętnościami tworzenia rozwiązań i warto zaangażować zespół, dlatego że kolektywnie macie dużo więcej doświadczenia, jesteście bardziej kreatywni, prawdopodobnie sprawniejsi i skuteczniejsi, bo to jest synergia po prostu. I to tyle w dzisiejszym nagraniu. To właśnie te trzy techniki, a jeżeli chcesz poznać moje sposoby na to, jak poukładać pracę w projekcie, mieć poczucie kontroli w pracy product ownera, analityka czy PM-a, zapraszam Cię na szkolenie, za które nie zapłacisz złotówki, ale należy się zapisać. Szczegóły znajdziesz poniżej.